Siemanko, z tej strony Patryk Trit, witam Was ponownie na moim kanale. W poprzednich nagraniach pokazałem Wam swój aktualny skład, a razem z Adamem stworzyliśmy watchlistę zawodników do obserwacji w sparingach. Dziś dla odmiany omówię kilka popularnych nazwisk z każdej formacji, które widuję w wielu składach, a co do których nie mam przekonania, że są dobrymi wyborami na start sezonu lub wzięcie ich może być nawet poważnym błędem. Zapraszam Was do oglądania. Zaczniemy sobie od bramkarzy i tutaj pierwszym nazwiskiem oczywiście będzie Ederson. Można by tak naprawdę nagrać osobne wideo na temat tego, dlaczego Ederson jest złym wyborem. Zacznę od tego, że poniekąd rozumiem to posiadanie. Z racji tego, że Manchester City to najlepsza defensywa w całej lidze, kalendarz jest super, no i Ederson ma pewny skład. Natomiast jest kilka problemów. Po pierwsze, Ederson jest bardzo drogi, kosztuje pięć i pół miliona, więc dokładacie milion do bramkarzy grających, takich, którzy kosztują cztery i pół. Po drugie, jeżeli zerkniecie na punkty, które zdobył w poprzednim sezonie, to Ederson jest dość nisko na tej liście. Zdobył sto dwadzieścia jeden punktów. Wielu bramkarzy za cztery i pół miliona zdobyło więcej, a rekordowo tutaj Raya w poprzednim sezonie zdobył punktów najwięcej, sto sześćdziesiąt sześć, więc ta różnica jest spora, więc to nie tak, że płacicie i zdobędziecie dzięki temu więcej punktów, ponieważ bardzo ważną rolę w punktach bramkarzy odbywa-, odgrywają interwencje, bo za każde trzy interwencje jest dodatkowy punkt, dodatkowo to daje też szansę na bonusy. Więc nie polecam Edersona, nie zdobywa zbyt wielu punktów, a jeżeli zacznie rotować pod koniec sezonu, to już w ogóle jest masakra. Miałem go, nie polecam, zdecydowanie odradzam. Jedna z gorszych rzeczy, jakie możecie zrobić, to właśnie kupić sobie Edersona na, na bramkę, przynajmniej takie jest moje zdanie. Kolejny bramkarz, którego nie polecam, to Nick Pope. Również kosztuje pięć i pół miliona, to jest drogo jak na bramkarza, jeżeli zerkniecie sobie na kalendarz w pierwszych kolejkach Aston Villa, City, Liverpool, Brighton, Brentford, no w tych pięciu kolejkach może być ciężko o czyste konta, więc jeżeli postawicie na takiego drogiego bramkarza i on nie będzie robił dobrych punktów, to jest szansa, że będzie często sprzedawany. Nie dość, że będziecie wkurzeni z tym, że nie zdobył zbyt wielu punktów, to jeszcze możecie stracić team value, także Nicka Pope'a również nie polecam na start. No i uważałbym z Rają, bo wszystko wskazuje na to, że Raya odejdzie, więc pomimo tego, że w poprzednim sezonie był najlepiej punktujących bram-, punktującym bramkarzem i stąd jego wysokie posiadanie, to może się okazać, że nie będzie go już na pierwszą kolejkę w Brentford lub na przykład, nie wiem, odejdzie tuż pod koniec okna transferowego i będziecie zmuszeni do tego, żeby zrobić ruch na bramce. I jeszcze jedna dodatkowa rada dotycząca bramkarzy. Popularnym błędem jest branie dwóch drogich bramkarzy. O ile branie dwóch bramkarzy za cztery i pół miliona i rotowanie nimi ma jeszcze jakiś sens, o tyle branie na przykład Ramsdale'a i do tego dorzucenie Pickforda, czyli płacenie dziewięć i pół miliona, żeby mieć bramkarza i sobie nimi rotować, to moim zdaniem jest po prostu strata strata value i lepiej postawić na jednego bramkarza, którym będziecie grać cały czas, ewentualnie dwóch bramkarzy za cztery i pół miliona. Przechodzimy sobie teraz do obrońców i pierwszym obrońcą, którego wybór moim zdaniem może być błędem, jest Trippier. On kosztuje sześć i pół miliona, był najlepiej punktującym obrońcą w poprzednim sezonie i na pewnym etapie tego sezonu na pewno będzie bardzo ciekawym wyborem. Natomiast nie wydaje mi się, aby przy tym kalendarzu na start warto było płacić aż sześć i pół miliona, gdy mamy dużo opcji za pięć i pół i pięć milionów, które potencjalnie mogą dać więcej punktów w tych pierwszych kolejkach. Podobnie jest z Botmanem, który kosztuje cztery i pół miliona, więc ta cena jest absolutnie rewelacyjna i gdybyśmy układali skład na cały sezon, to Botman na bank byłby w moim składzie. Natomiast układamy skład na pierwsze kilka kolejek, bo możemy robić transfery. I oprócz tego, że mamy kilkaset tysięcy zaangażowanych menedżerów, którzy zdają sobie sprawę z tego, że Botman jest dobrym wyborem, mamy też kilka, może nawet kilkanaście milionów graczy, którzy grają sobie rekreacyjnie. No i wiecie, jaki może być efekt. Jeżeli na przykład ten Botman czy Trippier nie dadzą punktów grubych z Aston Villą, później gracze zobaczą, że w kalendarzu jest Manchester City, za chwilę jest Liverpool, to uznają, że warto sprzedać tych zawodników i kupić jakiegoś zawodnika, który zrobił dużo punktów w pierwszej lub drugiej kolejce. No i efekt może być taki, że ich cena będzie spadać. Także wydaje mi się, że z Trippierem warto się wstrzymać, tak samo z Botmanem warto się wstrzymać i wydaje mi się, że jego cena może szybko spaść, gdy tylko pojawią się jacyś obrońcy za cztery i pół miliona, którzy dadzą grube punkty w pierwszych kolejkach, a wydaje mi się, że Botman takich grubych punktów nie da. Osobiście przymierzałbym Botmana gdzieś tam w okolicy pierwszej dzikiej karty, niezależnie czy to będzie powiedzmy przed piątą kolejką, czy przed dziewiątą kolejką. Ten kalendarz później wygląda super, więc Botman będzie w naszych składach, ale raczej nie na start. Wydaje mi się, że też błędem jest branie Bena White'a, który kosztuje pięć i pół miliona. On pod koniec zeszłego sezonu dał niezłe liczby w ofensywie i stąd chyba tak wysoka cena. I o ile ja nie mam nic przeciwko temu, żeby brać kogoś z defensywy Arsenalu, wręcz przeciwnie, ja gorąco do tego namawiam, o tyle płacenie pięć i pół miliona za Bena White'a w momencie, gdy za pięć milionów, czyli taniej, można mieć Gabriela, który ma pewny skład, można nawet powiedzieć, że pewniejszy skład, gdyż o jego miejsce w składzie rywalizuje wyłącznie Kiwior, natomiast w przypadku Bena White'a, no powiedzmy, że na prawej stronie może grać Tomiyasu, mówi się o tym, że przyjdzie Timber, więc ta rywalizacja na pozycji Bena White'a będzie dużo większa niż w przypadku Gabriela. Dodatkowo Gabriel jest bardzo groźny przy stałych fragmentach. W zeszłym sezonie jego gole oczekiwane wynosiły ponad pięć, strzelił tylko trzy gole. Gdyby strzelił tych goli pięć, to punktów miałby więcej i też zwracałby na siebie większą uwagę. Wydaje mi się, że Gabriel to jest najlepszy wybór z defensywy Arsenalu, no i można tutaj przyoszczędzić pół miliona zamieniając White'a na Gabriela. I jest jeszcze jeden zawodnik, o którym chciałbym wspomnieć, Cancelo, który jest dobrze znany również tym graczom, którzy dopiero gdzieś tam interesują się od niedawna ligą angielską i stąd chyba to posiadanie pięć sześć procent, natomiast wszystko wskazuje na to, że Cancelo nie będzie grał na starcie sezonu. Pep Guardiola dosyć otwarcie mówi, że nie widzi go w swoich planach, także jeżeli macie Cancelo w składzie, to zdecydowanie polecam go wywalić, nie ma sensu go trzymać w waszej drużynie na pierwszą kolejkę. Zajmiemy się teraz pomocnikami i patrząc po tym posiadaniu poszczególnych zawodników, wydaje mi się, że pierwszym zawodnikiem, o którym musimy porozmawiać, jest McAllister, którego posiadanie wynosi ponad piętnaście i pół miliona. McAllister w zeszłym sezonie punktował bardzo dobrze, bowiem grał w Brighton, był tam centralną postacią, niekiedy nawet grywał na dziesiątce, do tego wykonywał rzuty karne, no i tych punktów uzbierał sto czterdzieści, strzelił dziesięć goli. O ile jego rola tak czysto piłkarska, patrząc na to, co może pokazać w Liverpoolu, będzie bardzo istotna, o tyle wydaje mi się, że McAllister po pierwsze będzie grał dużo głębiej, po drugie raczej nie dostanie karnych od Mo Salaha, więc wydaje mi się, że jego potencjał ofensywny może być mocno ograniczony i nie będzie aż tak dobrą opcją w Fantasy Premier League. Osobiście generalnie unikałbym pomocników Liverpoolu i poza Salahem chyba nikt z ofensywy Liverpoolu na ten moment, w momencie gdy nagrywam to wideo, nie może być pewny wyjściowego składu w Liverpoolu, więc tutaj mamy kilka pułapek, jeżeli chodzi o Liverpool. Trzeba uważać, żeby na nie, na nie nie wpaść. Mały znak zapytania postawiłbym przed Martinellim. Co prawda, jak widzicie, w tym momencie jest w moim drafcie, który zresztą pokazałem Wam na Twitterze. Natomiast wydaje mi się, że z uwagi na to, jak dobry kalendarz ma Arsenal, warto byłoby, byłoby postawić na trzy najlepsze opcje z Arsenalu. I czy Gabriela Martinelliego widzę w tych trzech opcjach? Chyba nie. Moim zdaniem numerem jeden jest Saka. Bardzo podoba mi się Gabriel w defensywie. W ataku jest Jesus, który zajmuje ten slot ataku, co może być bardzo, bardzo przydatne. Dodatkowo pewniejszym minut jest w pomocy Odegaard, tylko że Odegaard jest droższy, więc jeżeli ktoś ma taką sytuację, że faktycznie zostaje mu osiem milionów na pomocnika, chce kogoś z Arsenalu, to ten Martinelli jest w porządku. Natomiast gdybym miał typować, który z zawodników ofensywnych Arsenalu, tych podstawowych, będzie najczęściej zmieniany gdzieś tam w okolicy sześćdziesiątej, siedemdziesiątej minuty, to wydaje mi się, że to może być Martinelli. Jeżeli liczycie się z tym ryzykiem i chcecie go mieć w składzie, bo, bo bardzo go lubicie, ja też go zresztą bardzo lubię, no to tutaj nie widzę żadnego problemu, ale postawiłbym malutki znak zapytania. To nie jest zła opcja, po prostu taki mm, pytanie, czy jest sens faktycznie brać Martinelliego i blokować sobie slot Arsenalu. To jest jedyna, jedyna kwestia, którą warto rozważyć. Kolejny zawodnik, który ma posiadanie blisko dwanaście procent, to Enciso, który jest bardzo tani, kosztuje pięć i pół miliona. Kalendarz Brighton wygląda super. Dodatkowo Enciso pod koniec poprzedniego sezonu regularnie grywał na pozycji numer dziesięć i notował bardzo dobre liczby, więc rozumiem pokusę, aby go wcisnąć do składu. Natomiast spodziewałbym się tego, że on może rotować.
Głównie z tego względu, że do klubu przyszedł João Pedro, kupiony za trzydzieści milionów funtów. Jest to rekordowy transfer Brighton. No i João Pedro może grywać zarówno na dziewiątce, dziesiątce, jak i na lewej stronie. No jeżeli teraz się zastanowimy, gdzie może najczęściej konkurować o to miejsce, no to wydaje mi się, że pozycja Mitomy jest na, dosyć pewna z lewej strony. Na dziewiątce pewnie częściej będzie grywał Ferguson, więc wydaje mi się, że João Pedro może często grywać na dziesiątce właśnie w miejsce Enciso, więc obawiałbym się tych rotacji. Warto śledzić oczywiście poczynania Brighton w sparingach. Ja też przygotuję później takie podsumowanie, w którym przedstawię jakieś prognozowane składy poszczególnych ekip, ale wydaje mi się, że Enciso to jest jeden z tych gości, którzy na papierze wyglądają nieźle, ale może być problem z tym, ile będzie grywał minut. Kolejne popularne nazwisko to Mount. Mount jest świetnym piłkarzem, ja go bardzo cenię, natomiast wydaje mi się, że on nie jest w tych, wśród tych najlepszych opcji, jakie możecie mieć z Manchester United. W Manchester United jest wielu świetnych zawodników, których będziemy chcieli do składu. Myślę głównie o Rashfordzie, Bruno oraz Shawie w defensywie, natomiast Mount jest, może być fajną opcją, może za siedem milionów być ciekawym wyborem, natomiast wydaje mi się, że będziemy dążyć do tego, żeby jednak mieć potrojenie Rashford, Bruno, Shaw. Więc Mount może potencjalnie blokować ten slot Manchester United. Jeżeli się w sparingach okaże, że Mason Mount gra bardzo wysoko, wyżej niż Bruno, wchodzi często w pole karne, strzela gole, oczywiście za siedem milionów to będzie świetna opcja. Natomiast na dziś postawiłbym znak zapytania, czy na pewno warto wcisnąć, wciskać Mounta do swojego składu. Jest jeszcze jedno popularne nazwisko, które, które widziałem w niektórych składach, to Declan Rice, który będzie piłkarzem Arsenalu. Wiem, że jest znany i lubiany, jego cena wydaje się atrakcyjna, natomiast powiem Wam szczerze, że w Fantasy Premier League raczej nie warto brać defensywnych pomocników do składu, więc tacy zawodnicy jak Rice zwykle nie punktują zbyt dobrze. Szkoda slota, szkoda miejsca w składzie, szkoda blokować sobie miejsce dla zawodnika poszczególnej ekipy, w tym przypadku raczej mowa o Arsenalu. Także radzę pozbyć się defensywnych pomocników ze swojego składu fantasy. No i jeszcze jedno słowo na temat De Bruyne. Wiele wskazuje na to, że Kevin nie będzie gotowy na start sezonu. Jego cena jest dosyć atrakcyjna, natomiast no, na ten moment wszystko wskazuje na to, że nie zagra w pierwszej kolejce, jego posiadanie ponad pięć procent, więc jeżeli jakieś osoby mają go w składzie, to raczej polecałbym go na ten moment usunąć, chyba że okaże się pod koniec przy-, fazy przygotowań tutaj Manchesteru City do sezonu, że wyjdzie w pierwszym składzie na przykład w meczu o tarczę dobroczynności z, z Arsenalem.
To tyle, jeżeli chodzi o pomocników i przechodzimy teraz do napastników, co do których nie mam przekonania, że są dobrymi wyborami. Pierwszym z nich jest Ferguson. Ferguson z Brighton, który kosztuje sześć milionów. Jest to świetny napastnik, wysoko cenię jego umiejętności i myślę, że w niedługim czasie trafi do topowego druży-, do topowej drużyny w Anglii. Natomiast tak jak w przypadku, tak jak w przypadku Enciso, tak samo w przypadku Fergusona obawiam się, że część minut tutaj Fergusonowi zabierze João Pedro. Oczywiście warto obserwować sytuację w sparingach Brighton. Może się okaże, że Ferguson gra od deski do deski, jest wyborem numer jeden i nie będzie rotował. Natomiast w poprzednim sezonie rotował dosyć często. Nawet jeżeli zaczynał w pierwszym składzie, to szybko schodził z boiska. A dodatkowo teraz no, doszła do konkurencja, więc wydaje mi się, że pod tym względem może być jeszcze gorzej. Także przy Fergusonie stawiam duży znak zapytania. Kolejne nazwiska to Isak oraz Wilson, czyli napastnicy Newcastle. Wilson w poprzednim sezonie punktował świetnie, natomiast obawiam się, że w tym sezonie może być tutaj więcej rotacji na środku ataku w przypadku zarówno, zarówno Wilsona, jak i Isaka. Mam wątpliwości, czy na przykład sprowadzenie Harvey'ego Barnesa, bo o tym się mówi, z Newcastle nie sprawi, że Isak będzie miał większą konkurencję z lewej strony, więc siłą rzeczy będzie częściej grywał na środku, a to może ograniczyć minuty Wilsona, dlatego zarówno w przypadku Isaka, jak i Wilsona obawiałbym się o minuty, no i ten kalendarz też nie zachęca, także wydaje mi się, że są lepsze opcje do ataku na start i lepiej się nie pchać w te opcje z napastników Newcastle, którzy mogą rotować i tutaj na tym można się sparzyć. A propos sparzenia się, najczęściej wybieranym napastnikiem za cztery i pół miliona jest Saric, sam Saric z Nottingham Forest. Z jakiegoś powodu jest najczęściej wybierany. Generalnie bardzo nie polecam branie najpopularniejszego napastnika, tego najtańszego za cztery i pół miliona na ławkę. Z czego to wynika? To wynika z tego, że ten najpopularniejszy napastnik, który znajdzie się w pewnie kilku milionach składów, prędzej czy później zostanie sprzedany. Gdy tylko pojawi się jakiś ciekawy napastnik za pięć milionów albo pięć i pół miliona, który strzeli jednego gola, dwie bramki, może trzy gole w pierwszych kilku kolejkach, to będzie regularnie kupowany przez miliony graczy, ten tani inny napastnik, i zajmie miejsce właśnie tego popularnego napastnika nie grającego za cztery i pół. To sprawi, że cena tego napastnika za cztery i pół spadnie, czyli stracicie team value na zawodniku, którego nie wystawiacie, którym nie gracie, wiecie, że nie łapie minut i tak naprawdę jest tylko po to, żeby siedzieć na ostatnim slocie ławki. Jeżeli chodzi o napastników za cztery i pół miliona, to polecam wybrać sobie takiego, który ma bardzo niskie posiadanie, a najlepiej takiego, który odejdzie na wypożyczenie, bo wtedy jego cena jest zablokowana. Z tego względu wybrałem sobie Simsa, który został wypożyczony, już go nie można kliknąć, już go nie znajdziecie w grze. U mnie w składzie się znajduje i jego cena już nie spadnie, bo Jego cena została zablokowana. Z tego co widzę, to Luton ma bodaj pięciu napastników w grze wpisanych za cztery i pół miliona. Obstawiam, że choć jeden z nich zostanie wypożyczony, albo po prostu będą mieli niskie posiadanie, więc pewnie postawiłbym na napastnika Luton za cztery i pół miliona, żeby uniknąć tego spadku na tym ostatnim slocie. I jest jeszcze jeden duet napastników, o którym chciałbym porozmawiać. Jest to Darwin, który, który, który kosztuje siedem i pół miliona, a także Gakpo, który, który kosztuje siedem i pół miliona. Jeden i drugi zawodnik ma szansę być no, naprawdę ciekawym wyborem, bo w tej cenie, przy tym potencjale, potencjale punktowym, to mogą być świetne wybory. Natomiast gdybym miał obstawiać, to pewnie na starcie będą rotować. Oczywiście sparingi mogą nam pokazać coś innego, natomiast nawet jeżeli taki Darwin czy Gakpo wyjdzie w pierwszym składzie, to często oni byli zmieniani w okolicach pięćdziesiątej piątej, sześćdziesiątej minuty, a to nie jest idealna sytuacja, bo po pierwsze zawodnicy otrzymują dwa punkty za to, że rozegrali ponad sześćdziesiąt minut, tutaj często mogą się nie załapać, a po drugie, no, jeżeli mamy napastnika czy zawodnika ofensywnego, to chcemy, żeby był na boisku jak najdłużej, żeby mógł strzelać gole, zaliczyć asysty. W przypadku Darwina i Gakpo może być z tym problem, natomiast jeżeli okaże się w sparingach, że jeden z nich gra regularnie od deski do deski, albo przytrafi się jakaś kontuzja, która sprawi, że Klopp będzie zmuszony grać regularnie jednym lub drugim, no to wtedy oczywiście będą świetnymi wyborami w tej cenie. Na start raczej bym po prostu z nimi nie ryzykował, także tutaj też stawiam znak zapytania. No i to tyle chyba, jeżeli chodzi o dzisiejsze nagranie. Napiszcie w komentarzu, czy zgadzacie się z moją opinią i których zawodników Wy unikacie w swoich składach. Jeżeli nagranie Wam się podobało, to kliknijcie łapkę w górę, bo to pozytywnie wpływa na algorytmy YouTube'owe. To nagranie dotrze do szerszego grona odbiorców. Pamiętajcie, że subskrypcja to najlepszy darmowy sposób na wsparcie kanału. W tym sezonie chciałbym dobić do pięciu tysięcy subskrybentów i mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. Zachęcam do odpalenia powiadomień, aby nie przegapić kolejnych nagrań. W najbliższym czasie opublikuję kilka wideo dla osób, którzy zaczynają swoją przygodę z Fantasy Premier League. Dlatego jeżeli jesteście takimi osobami, macie jakieś pytania, wątpliwości, to napiszcie komentarz, ja postaram się na wszystkie te pytania odpowiedzieć w najbliższych nagraniach. A tymczasem Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!